A pani co robi?
Smaruję swoją buźkę piękną, żeby była jeszcze piękniejsza.
No to pochwal się czym?
To jest eliksir młodości zrobiony przez Piotrka. Widzę, że na noc zawsze testuję, se nakładam na twarz i widzę, że ta cera stała się taka bardziej promienna, bardziej elastyczna.
A jak smarujesz, to nie jest y, zbyt tłusta? To oleje, nie?
Troszeczkę, ale to się wchłania szybko.
Tak?
Tak. O.
Myślę, że nawet, nawet nieźle wyglądasz.
Odmłodniałam. Może ktoś teraz na mnie przyjaznym okiem spojrzy.
Stworzyłem taki specjalny zestaw olejów. Długo pracowałem nad ich składem, żeby dopracować odpowiednie proporcje z dodatkową instrukcją, jak mieszać, w jakich proporcjach i uzyskać odpowiedni efekt. Albo przeciwzmarszczkowy, albo...
Uelastycznić skórę, żeby była gładka, jędrna i przyjemna, taka do całowania.
Tak. Masz jakichś amantów do całowania?
No ale będę miała już teraz.
Kandydaturę proszę zgłaszać.
Wszyscy panowie do siedemdziesiątki proszę się zgłaszać. Żeby nie faflonił, no i żeby był miły i sympatyczny, to wystarczy.